Największą uprawą u nas jest kukurydza. Uprawiamy metodą bezorkową. To powoduje, że mamy też dość duży problem z chwastami. Głównie tam prosowate, chwastnica, następnie komosa. Są inne chwasty uciążliwe, czy tobołki, czy tasznik.
Zachwaszczenie mamy na bardzo wysokim poziomie ze względu na używany obornik co roku. Największe problemy mają, mamy z chwastnicą jednostronną, z bylicą, z komosą białą, z rdestami i samosiewami rzepaku. Wynika to z, z zasiewów kukurydzy po poplonach rolno-środowiskowych z udziałem rzepaku. Odchwaszczamy kukurydzę doglebowo z tego względu, że w tych ciężkich czasach suszowych jest ciężko wykonać zabieg nalistnie.
Numer jeden to jest zwalczenie chwastów w odpowiedniej fazie. A najlepsza faza w zwalczaniu chwastów kukurydzy to jest stosowanie środków doglebowych, bo my już w momencie wzrostu kukurydzy właściwie kukurydza nie ma konkurencji i wtedy ona tworzy plon.
Pierwszy raz zastosowaliśmy nowość INNVIGO, produkt Metodus. Od razu zastosowaliśmy go na całą powierzchnię gospodarstwa ze względu na unikatowy skład trzech substancji, które działają i dolistnie, i doglebowo. Likwiduje chwasty, siewki chwastów, które skiełkowały po uprawie i także zabezpiecza mocno kukurydzę.
Przez ostatnie lata nie radziłem sobie z chwastami w kukurydzy. Zabiegi nalistne nam nie pomagały. Wypuszczały nam bardzo dużo chwastów. Kukurydza miała bardzo zły wzrost. Inne środki doglebowe z innych firm, które stosowałem, przepuszczały mi chwasty. No i zaryzykowałem, zastosowałem Metodus z, z Metosem. Efekt był bardzo dla mnie zadowalający.
Efekt działania preparatu był widoczny od razu. Bielenie chwastów było prawie że natychmiastowe. Długość działania produktu też była zadowalająca, także zabezpieczył przed chwastami kukurydzę całkowicie.
Na plantacjach, gdzie nie było żadnych klimatycznych szkód, uzyskaliśmy bardzo wysokie plony przy zastosowaniu tego środka, bo, bo pole było wolne od chwastów od początku.
Zastosowanie Metodusa podyktowane było finansowo i zarówno unikatowym składem trzech substancji aktywnych, także usprawnia nam to pracę na gospodarstwie i jest szerokie spektrum działania.
Cena mnie zachęciła do tego, no a także konieczność, bo inne środki miały problem z zwalczaniem chwastów uciążliwych. Jestem bardzo zadowolony, bo pierwszy raz miałem czystą kukurydzę. No i będę dalej stosował.